Witam serdecznie. <clears throat> To ja, Centurion. Jakiś czas nie nagrywałem filmów. No i tutaj musiałbym zacząć całą listę spowiedzi, dlaczego, po co, za co, na co, gdzie, przez kogo i tak dalej. A to nie jest ważne, naprawdę nie jest ważne. Zmieniło się tylko tyle, że od jakiegoś czasu muszę nosić okulary. No niestety, jak się zajrzy do dowodu osobistego, to tam jest taka rubryka jak PESEL i to robi swoje. Tak to normalnie sobie funkcjonuje. No ale mówię, szanując bardzo wielu z Was i lubiąc, mówię, tych, którzy pozostawili łapki, którzy dodali do subskrypcji, chociaż nigdy o to nie prosiłem, nie robiłem trików typu jak Ci się podobał film, to koniecznie zostaw subskrypcję, koniecznie zostaw łapkę. Nienawidzę takiego czegoś słuchać. Ja od razu przewijam. Film czy podcast może być ciekawy, ale to nagabywanie takie to jest tak jakby żebrak nie żebrał z godnością, tylko podchodziłby i szarpałby ludzi za rękaw, żeby mu wrzucali jakieś tam brązowe pieniążki albo tam, nie wiem, no góra 5 złotych, tak? Żeby brzęczało. No bo szelest to raczej jakaś taka rzadsza sprawa. <clears throat> I tak sobie pomyślałem, że nagram ten film nie w formie pogadanki, nie wiem jaki tytuł jeszcze mu nadam, ale jakiś mu nadam, że dostrzegam to, co się dzieje w rzeczywistości, bo jestem użytkownikiem rzeczywistości. Tak jak jest na moim profilu napisane. No, leśnej. Ostatnio w lesie nie byłem, bo po prostu mówi się potocznie, że bo nie mam czasu. To nie jest tak, że się nie ma czasu, tylko pragnienie szuka sposobu, niechęć szuka powodu. Ja jeszcze jedno dołączam. Dołączam czynnik ludzki, taki jak zmęczenie, prywatne kłopoty, Bo jestem zmęczony. Moje prywatne kłopoty to jest to, czy uda się zapracować na kancelarię, w której pracuję, żeby ona funkcjonowała, żeby wysłać pieniądze mamie, która jest no niemalże od pasa w dół sparaliżowana częściowo, a mieszka ode mnie prawie 700 kilometrów. Także też nie ma tak, że jedź sobie 1400 kilometrów w dwie strony, podczas gdy ja nie mam samochodu ani prawa jazdy i nie to, że mi zabrali, tylko nigdy nie zrobiłem. Ale powiem szczerze, że jak bardzo trudne są te czasy, jak patrzymy na ceny paliw. Kiedyś się mówiło, że jeju, do sklepu to się idzie, rach, ciach, ciach, do koszyka kupuje się wszystko to, wszystko tamto, no i sprawa załatwiona. To dzisiaj mężczyźni, nawet mężczyźni, którzy robią zakupy, spędzają w sklepie nieraz tyle czasu, ile kiedyś kobiety. Nie dyskryminując oczywiście kobiet, bo one patrzą trochę inaczej na świat niż my, mężczyźni. I nie trzeba uważać je z tego powodu za gorsze, bo kobieta to jest człowiek, mężczyzna to jest człowiek męski, a kobieta to jest człowiek żeński. I różnimy się. Tak to zostało zaprojektowane i wymyślone, że mamy się uzupełniać. No i to pod każdym względem. Tak sobie powiem, biegnąc z tego tekstu moim rymem wspaniałym i zawoalowanym pędem, bo dar taki posiadam i skutecznie nim władam. Chciałem po prostu nagrać ten film, żeby podtrzymać może nie stan subskrypcji, bo one, o dziwo, nie nagrywam filmów, a one mi rosną. Tylko po to chciałem nagrać ten film, żeby powiedzieć Wam, którzy oglądacie ten kanał, wielu z Was mnie zna, niektórzy przez telefon, niektórzy osobiście, niektórzy raz czy dwa kiedyś gościli na tym kanale. Nadal jest to aktualne, jak ktoś chce, wystarczy przyjechać w umówione miejsce, to jest pod dworzec kolejowy w miejscowości Skarżysko-Kamienna. Ja mieszkam 700 metrów, więc z plecakiem jakoś tam dodźwigam i dojdę. No i można się pobawić. No ale Jest jak jest. Ja sobie pomyślałem o takiej rzeczy, żeby to nagrać, ponieważ spotkały mnie ostatnio różnego rodzaju zjawiska społeczne. Żebyście wiedzieli, o co chodzi, to podam przykłady. Ktoś mnie przepuścił, powiedział: proszę uprzejmie, panie mecenasie. Ja mówię: nie, to ja proszę, pan jest starszy wiekiem. Ja mówię, szacunek do siwego włosa się należy. Miejcie szacunek, kochani, o ile możecie, dla starszych ludzi. Wiadomo, że wśród młodych się trafią naprawdę wspaniałe, wyborne sztuki, a i wśród starszych też takie osoby są. Ale zarówno w tej grupie wiekowej i w tej grupie wiekowej trafi się tak zwana menda. Polecam, żebyście sobie zajrzeli do słownika, skąd się bierze słowo menda, co to jest. Dla ułatwienia podam, że wpiszcie sobie po prostu hasło Mendax, bo w polskim X jest nieme. Ale menda to menda, więc nie trzeba tłumaczyć. Ale wiecie, jeżeli chcecie być troszeczkę bardziej uśmiechnięci, szczęśliwsi, otwórzcie komuś, kto jest nawet młodszy, drzwi, wpuśćcie, powiedzcie, proszę bardzo. Zróbcie to i przekonajcie się. W sklepie, jak zobaczycie, że wy na stół, że tak powiem, wywaliliście, mówię, towarów do oporu, że tak powiem, jak na wesele szwagra, że tak powiem. To jest ciekawe, sobie zbadajcie to wesele szwagra. A ktoś tam stoi, ma jedną rzecz albo dwie. Przepuśćcie w kolejce taką osobę. I zobaczcie, ile to daje naprawdę radości. Ile stracisz? Minuta, dwie. A jeżeli się śpieszyłeś nagle albo się gdzieś śpieszysz, to jest powiedzenie, że nie złapiesz dwóch srok za ogon. Jak się śpieszyłeś gdzieś, to idź tam, gdzie miałeś iść. Tam, gdzie się śpieszyłeś, a nie po zakupy. A jak pójdziesz sobie na luzaku, spokojnym krokiem, po zakupy, to idziesz spokojnym krokiem. Nie śpieszysz się, chilloutujesz się i tak dalej. Ja dzisiaj byłem i chcę tutaj właśnie serdecznie pozdrowić panią Milenę, Ewelinę i inne panie, które pracują w sklepie Moda, Uroda, Drogeria, który stoi obok mojego bloku. Są młode kobiety, I zawsze wszystko pokażą, zaprowadzą, pokażą dosłownie produkt, a nie, że tam pójdzie pan w tą alejkę, skręci za pierwszym regałem w lewo i sobie trzymają, za przeproszeniem, zapałkę w zębach, czy tam wykałaczkę. Nie. Pozdrawiam Ciebie, Ewelino, Pani Mileno i cały pozostały skład, którego z imienia jakoś nie wymieniłem, bo jestem zmęczony. I to jest właśnie to. Coś pozytywnego. Ludzie, kochani, nauczcie się robić pozytywne rzeczy. Pozytywne, ale nie dla siebie, tylko dla kogoś. A wtedy zobaczycie, jak w duchu się poczujecie i będziecie mieć, jak będziecie mieć takich uczynków już, nie wiem, 10, 20, 50, 100, 1000, to zobaczycie, jak fajnie jest być człowiekiem dobrym, uczciwym i pokornym. I to mniej więcej tym krótkim przekazem, bo to możecie sobie wyobrazić, bo ja nie uważam was przecież za durniów, za debili, którym trzeba po akademicku tłumaczyć. Tylko wystarczy, żebyście mieli wolę podjęcia decyzji, że właśnie tak zrobię. Tak właśnie zrobię. I spróbuję się przekonać. Przekonajcie się, bo zobaczcie, ceny wszystkiego rosną. Ja przewidywałem, ale się pomyliłem i to się przyznaję, że 11 listopada w Warszawie, w moim ojczystym mieście, wyjdą ludzie na ulicę z kamieniami. Ale propaganda tak działa, że Bóg, honor, ojczyzna. No niestety tak jest, że ci, którzy te słowa wypowiadają, postępują tak, jakby w ogóle Boga nie było. Honoru nie mają, bo go sprzedali, a ojczyzna to folwark, który można sprzedać komuś obcemu. I tak robią. Ja nie jestem jakimś tam politykiem, nie mieszam się w politykę, nie oglądam telewizji, ale nie jestem ignorantem. Ale jestem człowiekiem w pełni świadomym tego, że coś takiego jak dobro wraca. To nie znaczy, że zrobisz dobro i zaraz cię za 5 minut, za 10 spotka dobro.
Ono wróci do ciebie w odpowiednim czasie. Tylko że wróci z odsetkami, z bonusem i z premią. Spróbujcie to kiedyś wypróbować. Mówił do was wasz kochany Centurion albo znienawidzony Centurion, bo są tacy, co subskrybują ten kanał, żeby tylko wyczekać i doczepić się do jakiegoś słowa. Ale ja się już uodporniłem i tyle. A ten film został nagrany, ponieważ bardzo uprzejme panie w sklepie nie musiały, a zachowały się do mnie jak należy. Jeszcze żółwikiem się z nimi pożegnałem. W sklepie Moda, Uroda, Drogeria w Skarżysku na ulicy Rejowskiej ten film dedykuję. No i oczywiście każdemu z Was osobno. Mówił do Was Centurion i kończymy, bo wystarczy.